Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, ja dzisiaj będę robić na obiad pulpeciki w sosie pieczarkowym. Bardzo szybko danie w jednym garku mu się robi, także myślę, że wiem, że dużo pań lubi właśnie takie danie. Od czego zaczynamy? Ja tu mam garnek, ten garnek jest z tym grubym dnem, wiem, że dość dużo osób się pyta. To jest z tej firmy garnek, musicie sobie teraz zatrzymać. I teraz tak, czy ja lubię te garki? Już Wam mówię. To nie jest sponsorowane. Garnek sam sobie jest bardzo fajny, tylko jest jedno ale. Okropnie nagrzewają się te silikonowe uszy. Nieraz już się poparzyłam, trzeba pamiętać zawsze o rękawiczkach do tego garka. Ale to jest też fajne, ponieważ ten garnek razem ze swoją pokrywką, też taką silikonową, można wsadzić do piekarnika. Także można tu coś sobie podsmażyć i wsadzić cały garnek z pokrywką do piekarnika. Więc to jest fajne rozwiązanie. Tylko mówię, to się może, ale słuchajcie, nie wiem, czy to jest na indukcję. No niestety nie powiem Wam, a ja indukcji nie mam. Ale na gazie się po prostu nagrzewają. Może jakby ktoś miał indukcję, to by się nie nagrzało. I tutaj sobie zapalam gaz, słuchajcie. Mam tutaj troszeczkę, jak widzieliście, smalcu. Może być smalec, może być masło klarowane, może być olej. I będziemy przesmażać troszkę cebulki. Jaką tam cebulkę macie? Ja akurat mam taką, więc będzie to taka cebulka. Ale może być też okrągła. O. Także pokroimy sobie cieniutko cebulkę, będziemy ją przysmażać. Do cebulki mam jeszcze kawałek, słuchajcie, pora, więc go też skroję i też będę podsmażać. Tylko mówię, sprawdzać, żeby się nie przypaliło, bo będzie gorzkie. O, i mam kawałek pora i pora też dam. Będzie troszkę warzyw przemyconych, a wiadomo, że u nas warzyw im więcej, tym lepiej. Także ja kroję i zaraz wracam do was.
Dorzucam tego pora. On nam też bardzo fajnie, wiecie, on się rozgotuje i nam troszkę zagęści fajnie później sos. Także jest to fajne też właśnie rozwiązanie. No i słuchajcie, i teraz co zrobimy? Za ten czas ja obiorę sobie pieczarek. Ile pieczarek? Naprawdę tutaj jest dowolność. Może to być, ja tutaj to jest chyba pół kilo, ale ja chyba całego chyba opakowania, słuchajcie, nie zużyję. Już wam mówię, tak, to jest pół kilo. Ja może ze 30 deko dam pieczarek. Także kroję pieczarki, ja sobie pokroję w takie na pół i później w takie plasterki. Także wracam za chwilkę. No, tak jak mówiłam, pokroiłam sobie tak ze 30 deko pieczarek. Takie półplasterki. Chciałabym po prostu później te pieczarki widzieć w sosie. O, dlatego nie kroiłam je w mniejsze kawałeczki. I będziemy dusić pieczarki na malutkim ogniu. O, słuchajcie, tak, a za ten czas zrobimy sobie mięsko. Już zaraz. O. Tu mam pół kilograma mięsa mielonego. Tak, już wracacie tutaj z powrotem, bo będziemy robić pulpeciki. Tu pieczarki nam się pieką, także mówię, bardzo szybki obiadek będzie. Można do tego makaron, słuchajcie, można... Szukam wyciskarki do czosnku, jota. Makaron, możecie kaszę, ziemniaczki, naprawdę. Co tam sobie kto zażyczy. Powiem wam, że ja chyba zrobię sobie z kaszą, bo dawno kaszy żeśmy nie jedli. I zrobię chyba z kaszą. O. Wiecie co, cały czas się, jeżeli oglądają mnie stali widzowie, to powiedzcie, bo ja powiem wam, że tak się zastanawiam, co zrobić zawsze na jedzenie na pogadankach poniedziałkowych. Bo wiadomo, że to musi być takie szybkie i nie może za bardzo chlapać coś takiego. Zawsze to jakieś kanapeczki czy coś. Dałam 2 ząbki czosnku, można pominąć. Jedno małe jajko, nie musi być duże. O, jeszcze skorupka mi wpadła. No chodź tu. Oj. Patrzcie, no jak chcesz ją wyciągnąć, to ona wtedy nie chce. Dobra. Tak, i ja daję troszeczkę, no to zobaczcie zaraz, namoczonej bułki, taką garstkę. Po prostu nie daję bułki tartej, tylko miałam bułkę, to namoczyłam w wodzie i jest taka zwykła bułka. Tak.
Do tego, słuchajcie, wiadomo, pieprz, sól. Jeżeli używacie jeszcze jakichś innych przypraw, to tu jest naprawdę od wyboru do koloru. Ja dam to, oczywiście pieprz pójdzie. Tak. I słuchajcie, i troszeczkę mąki. Ja daję mąkę. Wiem, że są różne na ten temat opinie. Ja daję, bo moim zdaniem wtedy pulpeciki mi się lepiej po prostu zwijają. Takie kulki się po prostu lepiej robi. Taką łyżeczkę, o. I troszkę mąki zostawimy do obtoczenia. Teraz to musimy, słuchajcie, porządnie wyrobić. Jeżeli porządnie wyrobimy, pokażę Wam, jaka ma być konsystencja. Ja to zaraz ręką zrobię. To wtedy Wam będą naprawdę fajne kółeczka się robić. Kółeczka te, no takie małe jak ping-pongi. Pulpeciki. Ja lubię takie malutkie. W sosie. Także dobra. No i o. I wyrabiamy. Gdybyście mieli za suche mięso, to dacie troszeczkę wody. Gdybyście dawali na przykład bułkę tartą, taką suchą, no to wiadomo, że trzeba troszeczkę podlać wodą. Ale ponieważ ja dawałam bułkę namoczoną, więc ja wodą podlewać już nie będę. Wyrabiam dalej. No, już do Was wracam. Mięsko już sobie wyrobiłam. Słuchajcie, nastawiłam już tutaj obok wodę na gaz, bo będę robić, tak jak mówiłam, kaszę. Będę sobie taką gotować. Kaszę gotujemy tak, jak pisze producent na opakowaniu. O. O, dobra. A tutaj zaraz zalejemy, słuchajcie, wodą. Gotującą się wodą. O. Tak, wystarczy, bo wody zawsze można dolać, także. I słuchajcie, i przyniosłam sobie ogórki też z piwnicy swoje, więc dodam jeszcze troszkę, taką setkę wody z kiszonych ogórków. O. Tak. Tu jeszcze ani nie soliliśmy, ani nie pieprzyliśmy. I będziemy teraz robić nasze malutkie pulpeciki. Ja lubię małe, więc maczamy ręce w wodzie. Tak jest najlepiej, mokrymi ręcami, rękoma. I takie, o, widzicie, maluteńkie. Zaczynam, poczekam, aż zacznie się mi już gotować. Takie malutkie sobie w mące obtaczam.
O. I do gotującej się wody. Jeszcze miałam coś powiedzieć. Nie dawajcie za dużo bułki tartej, ani bułki takiej na, co ja dałam, namoczonej. Jak dacie za dużo, to wam się będą rozpadać pulpeciki. One wtedy się zrobią takie jak gąbka i mogą się wam rozpadać. Także z bułką ostrożnie, nie za dużo. Ja tutaj miałam niecałe pół kilograma mięsa, 40 chyba 5 deko. No i tak robimy, aż całe mięsko wykleimy w kuleczki. Już się zaczęło gotować, więc można skręcić trochę gaz. O. I wkładamy, także wracam do Was, jak wszystkie już tak kuleczki tu wrzucę. Wszystkie już swoje kuleczki wylepiłam, słuchajcie. O, widzicie? I skręcam teraz gaz tak na taki naprawdę najmniejszy i na bardzo malutkim ogniu 20-30 minut. Więcej nie trzeba. Ja wrzucę sobie jeszcze tutaj troszkę koperku pokrojonego. Można koperek, można pietruszkę, co tam lubicie. Ja wrzucę koperek. O. Tak. I dosłownie na małym ogniu, mówię, do 30 minut. Także widzimy się tak za 20-25 minut. No, wracam do Was z powrotem. Słuchajcie, minęło 20-25 minut. Kasza już mi się w międzyczasie ugotowała, jest na druślaku. A tutaj co będziemy kończyć? Pierwszy komentarz pod filmikiem będzie, jak zrobić sobie mąkę zasmażaną właśnie do takich sosów, do słoiczka. Ja mam tutaj ją rozmieszaną. Jeżeli ktoś się boi, żeby się zrobiły kluchy, słuchajcie, gaz zakręcamy. Przestaje się nam wtedy gotować i naprawdę ile dajemy? No ze 2-3 łyżeczki, wszystko zależy, jaki lubicie gęsty sos. Po 2-3 minutach będziemy sosik próbować. No teraz kto się bał, sobie zapala gaz i czekamy, aż zacznie 2-3 minutki będzie się gotować na malutkim ogniu. Więcej nie trzeba, aby do zaparzenia mąki. Po 2-3 minutkach ja spróbowałam i słuchajcie, co tutaj bym dodała tylko. Troszeczkę jeszcze soli.
I pieprzu. I nic więcej bym nie dodawała. Koperek i woda z ogórków dały tutaj cały smak. O, i nic więcej naprawdę nie trzeba. Gaz zakręcam i słuchajcie, i macie pulpeciki w sosie gotowe. Naprawdę szybko, bo to co 25 minut się tylko gotowały. Szybko, prosto. Zaraz pokażę na talerzyku, jak wyglądają. O, patrzcie, chcę wam pokazać. Do tego o ładnie pieczarki. O. I proszę bardzo. Do tego kasza, ziemniaczki czy makaron. I obiad gotowy. Bardzo szybko. Także jak się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!